Siemano rokoty, witamy przy poniedziałku ze, ze skuterem z, znanym i lubianym.
Skuterem. Hejka, naklejka.
How much is the fish, kolego? <laughs> Dobra, przypominajka, patrzcie, bo tutaj chciałbym, żebyście przypilnowali. To już kolejny filmik e, tych oznaczeń i obserwowali deskę rozdzielczą, żeby nie było sytuacji takiej, że ty jedziesz i nagle wow, nie mam.
Waha się kończy.
Właśnie, bo jak skuter jest za kierownicą, to jest zawsze wir w baku. <laughs>
Spalanie momentalne.
Na wcześniejszych filmikach omawialiśmy sobie tutaj nawiewy, ogrzewania tylnej szyby i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest pokazane, czy z tyłu pasy są pozapinane. Na desce rozdzielczej teraz stoimy na czerwonym świetle, czyli skuter zaciągnął hamulec awaryjny, ale waha się kończy. I teraz my jedziemy na cepenik, zaraz pokażemy. I teraz pytanie, z której strony musimy mieć dystrybutor? Czy my to wiemy?
No chyba wiemy. Nie wiem, czy pokazywać, czy pokazywać im taką tajną wiedzę.
No to pokazuj. Pokazuj, panisko, tu się...
Tutaj mamy dystrybutor i tu jest strzałeczka. I od tej strzałeczki zależy, gdzie mamy wlew paliwa.
Czyli... No właśnie, czyli nieraz jest tak, że kursant patrzy po lusterkach, że nie widzi wlewu paliwa, ale my mamy to tutaj na oznaczeniu, także wystarczy ogarnąć, także jedziemy, zalejemy. Pytanie, czy benzynkę, czy będziemy tankować bezołówkę, czy będziesz lał olej napędowy, panie.
Gaz nalejemy.
<laughs> Nie gazu nie nalejemy. <laughs> Dobra, dobra, dawaj, pojedziemy na cepenik. Już z daleka skuter wieże. Z której strony mamy mieć dystrybutor, panisko?
Oczywiście, że po lewej stronie.
Dobra, czyli tak staniemy, żeby było dobrze. Tak, jeszcze raz pokazujemy. Tyłek, żeby był przy, przy kijach, jeszcze kawałeczek. Dobra, wystarczy. No to dawaj. Prezentujemy. Wyłączamy silnik. Zabezpieczamy auto. Podjechaliśmy, czyli mamy z lewej strony jest git. No i teraz wiemy.
Wiemy, tutaj odbezpieczamy ładunek.
Pstryk, ładunek odbezpieczony.
Otwiera się klapeczka.
No i dawaj, panie. Czyli co? I teraz tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, jaką mają zalać, to tutaj ściąga. Widać? Na pewno nie diesel.
Widać.
No to dawaj, otwieramy.
Odkręcamy kurek. Uuu, aż.
Tu nawet widać, zobacz, jaka jest, takie wąskie gardło jest.
Se, setę?
Tutaj masz akurat to zabezpieczone.
<laughs> Aha, to jest zabezpieczone.
Czyli to cyk i na spokojnie. Na spokojnie, żeby tam trafić. Głęboko nie musisz wkładać. Dobra. No i dobra, i co? I lejemy. Naciskamy.
I do pełna.
I do pełna lejemy. I tutaj jest takie zabezpieczenie. Zabierz rękę, ci pokażę. Zobacz, tu jest taka jakby zawleczka, widzisz?
Mhm.
Czyli naciśnij, zabezpiecz drugą ręką zawleczkę i wtedy nie musisz trzymać. No i widać, on sam leje. Jak będzie pełno, to się wyłączy. Proste, panisko?
Odbija. Proste.
A elegancko.
Proste i zrozumiałe.
Dobra, czyli tutaj już widać, że jest prawie. Zaraz odskoczyło, widać, odskoczyło. No to co? I choćbyś trzepał jak szalony, Dwie kropelki w kalesonach.
Tak jest. Odkładamy pistolet
Odkładamy pistolet elegancko.
i zamykamy.
Zakręcamy, żeby cyknęło. Jest gituwa. Chlast. No i teraz zapłacić trzeba, tak? Kto płaci?
No to ty, nie?
<laughs> Dobra, idę.
Ruszaj.
I teraz co, lepiej jest? Zalane do pełna. To gdzie jedziemy?
No. Na łuku. Do tyłu. Na eskę mnie nie chcesz wziąć, już byłem.
Jak już byłeś, to teraz jedziemy ładnie po łuku. Pokazuję, jak tu się lata. Panie, i zaraz zrobimy zadania egzaminacyjne w ruchu drogowym. Wszystkie zadania pokażę, jak ty pięknie ogarniasz. To z Gracjanem problemów nie ma z jazdą. Tylko żebyś był grzeczny i spokojny, tak.
I spokojny. Z spokojem to jest różnie.
Kultura jazdy. Tak, zobacz, jak ty ładnie się tu rozglądasz.
No muszę.